Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak usunąć zabezpieczenie chroniące dysk przed zapisem. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc, czasami jest tak, że jesteśmy po prostu w posiadaniu dysku lub pendrive'a, ale nie jesteśmy w stanie na nim nic zapisać, bo niestety ma zabezpieczenie chroniące dysk przed jakimkolwiek zapisem. No i niestety wyskakuje nam wtedy taki słynny komunikat. Wtedy, aby zdjąć dane zabezpieczenie, musimy wykonać następującą rzecz. Początkowo wchodzimy w szukaj i wpisujemy C M D, aby oczywiście przejść do konsoli Windowsa. W tym momencie wpisujemy następujące komendy. Pierwsza komenda to jest disk part, więc wpisujemy i klikamy Enter. Następnie wpisujemy drugą komendę, czyli list disk. Również po wpisaniu komendy klikamy Enter, po czym pojawi nam się lista dysku. Następnie musimy wpisać komendę select disk i wpisać numer dysku, w który chcemy zaingerować. U mnie to będzie dysk drugi, więc wpisuję dwa. Po czym wpisujemy czwartą komendę i ją potwierdzamy. No i w taki oto sposób pozbyliśmy się właśnie zabezpieczenia chroniącego nasz dysk przed zapisem. Możemy już spokojnie zapisywać wszystkie pliki na naszym dysku bądź pendrive'ie. Także jeśli ten film będzie przydatny, już wiesz, jak pozbyć się zabezpieczenia chroniącego dysk przed zapisem, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chcesz mnie wesprzeć, to zapraszam Ciebie również na mój drugi kanał. Miłego dnia, cześć!